Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii czwartej z gry Farming Simulator 25. No i w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie orkę ścierniska. Tutaj jakiś czas temu rozrzucałem obornik na tych polach, no a teraz sobie tutaj założymy ściernisko. Przygotowałem sobie oczywiście mojego John Deere'a oraz pług, więc wsiadamy. No i odpalimy sobie GPS-a. Myślę, że zrobimy jeden poprzeczniak na koniec tutaj na tych końcach pola. Włączymy sobie oczywiście linię przejazdu, no i możemy rozpocząć pracę, tylko jeszcze odpowiednio się tutaj ustawimy. I okej, opuszczamy pług i rozpoczynamy orkę. No też raczej wszystkich pól nie będę orał. Może na kolejnym odcinku zrobimy sobie na przykład kultywatorowanie za pomocą kultywatora Rolmako, też bardzo fajny sprzęt, a chyba w poprzednim sezonie nie korzystałem z tej maszyny. Więc może sobie zrobimy też taką akcję w kolejnym odcinku, może na przykład na tym polu obok. Tam sobie przetestujemy ten kultywator. No bo w poprzednim filmie zajmowałem się siewem marchwi tam na polu, tam w oddali. No, w kolejnym zrobimy kultywatorowanie, a później chyba przeskoczymy do września i coś sobie posiejemy. Ale jeszcze zobaczymy, bo trochę zbóż będzie do zasiania. Ale może byśmy na przykład zrobili siew żyta na kiszonkę. Bo też na jednym z moich pól będę chciał zasiać tą uprawę. Sobie to przetestujemy. No ale też oczywiście jakąś pszenicę zasieję, może jakiś jęczmień. Też jakieś takie zwykłe żyto. W sumie na tym polu było zwykłe żyto. No albo jakieś też pszenżyto możemy zasiać. Może na przykład na wiosnę proso bym sobie zasiał też przetestować. Bo na razie sieję uprawy, które albo są potrzebne dla moich zwierząt, albo ewentualnie też takie uprawy, które mogę przetworzyć w moim młynie. No to sobie tutaj testuję te nowe uprawy, które są dodane na tej mapie. W sumie to jesienią będziemy mieli jeszcze grykę do zbioru. To też sobie to przetestujemy, no i tą grykę można przetworzyć na przykład na kaszę gryczaną w moim młynie. No ale ogólnie jeśli chodzi o to kultywatorowanie, to w sumie nie wiem, czy nie przeskoczymy sobie już do sierpnia, bo w lipcu mamy dość dużo odcinków. Więc myślę, że już przeskoczymy sobie do sierpnia. Nawet jak tam jakaś trawa się pojawi na polu, no to nic nie szkodzi. No i sobie tam zrobimy kultywatorowanie ścierniska. No ale widzę, że ta orka idzie dość szybko na takim polu. Bo też jakiegoś ogromnego pola tutaj nie mamy. Dlatego też fajnie, że mogę sobie w tej serii tak bardziej dla zabawy pograć, robić sobie jakieś różne prace, też pokorzystać ze starszych maszyn.
Bo teoretycznie to ten mój siewnik Rolmako ma opcję siewu bezpośredniego, więc ja nawet nie muszę tutaj orać, ani nawet talerzować, nic, tutaj tylko mogę na ściernisko wjechać i zasiać, ale chcę się też pobawić w takie prace, właśnie taką orkę sobie zrobić. Czy właśnie jakieś kultywatorowanie, talerzowanie. No ostatnio też pokazywałem, że w aktualizacji jakiś czas temu dodali bardzo fajnego Zetora, to też myślę, że w kolejnym sezonie go sobie zakupimy. A teraz nawet za bardzo nie mam pieniędzy. A jeszcze będę musiał kupić sobie kombajn do zbioru marchwi. Ewentualnie jak mi braknie, to sobie trochę pożyczę. Chociaż w sumie teraz ten mój młyn przetwarza zbiory z tego sezonu tej zboże. To trochę powinienem zarobić. W sumie jeszcze jajka będę mógł sprzedać. No to jeszcze teraz będzie trochę odcinków w tym roku, no bo będziemy musieli jeszcze zrobić to kultywatorowanie, jeszcze jakiś siew, no i później te zbiory marchwi i zastanowię się nad tą gryką, czy na odcinku sobie to skosić, czy poza odcinkiem, no bo w sumie to normalnie się zbiera kombajnem, więc no zobaczę, czy jeszcze to na odcinku będę kosił, czy poza odcinkiem. No i ewentualnie na wiosnę bym chciał na przykład zasiać owies, a przez zimę bym trochę zarobił, plus jeszcze z tej marchwi trochę myślę, że zarobię. To może bym sobie kupił tego Zetora i moglibyśmy zrobić jakiś siew na wiosnę tym Zetorem. Na przykład owies można byłoby zasiać, albo ewentualnie na przykład można byłoby go przetestować podczas, nie wiem, sianokosów. To jeszcze zobaczymy. No albo czy przy jakiejś orce. No bo to żyto zielone się zbiera jakoś na wiosnę, nie wiem, kwiecień chyba. Zaraz zobaczymy. To gdzieś na dole powinno być. Mamy żyto zielone, zbieramy to w kwietniu, a w kwietniu można zasiać jeszcze chyba proso na przykład. Nie, nawet w maju możemy proso zasiać. To chyba tak zrobię, że na tamtym polu tam obok łąki zasieję sobie to żyto zielone na kiszonkę. No a później po zbiorach wjadę może sobie jakimś kultywatorem. No i później zasieję proso na tym polu. To nawet do takiego siewu prosa mógłbym sobie zakupić tego Zetora, to bym go zakupił, przyjechałbym na gospodarstwo i można byłoby zrobić takie testy podczas siewu. No bo to proso też można wykorzystać w młynie chyba do produkcji mąki, chyba też coś tam można innego, nie wiem czy jakąś kaszę chyba można z tego jeszcze zrobić.
Więc też sobie to przetestujemy, tą uprawę. No a później może pomyślimy nad kolejnymi fabrykami, może kupię sobie olejarnię. I mógłbym siać rzepak, plus jeszcze len można przetwarzać na olej. Dodatkowo jeszcze słomę lnianą można przetwarzać w przędzalni na tkaniny. Więc też fajnie, widać, że twórca tutaj się postarał, jeśli chodzi o tę nową uprawę i przetwórstwo. No bo też fajnie, że nie ma tak, że po prostu siejemy i sprzedajemy te rzeczy, tylko możemy je przetworzyć w fabrykach. Fajnie, że tutaj w młynie pododawał te nowe zboża. Plus na przykład ten len w olejarni. No bo jest większa różnorodność, każdy znajdzie coś dla siebie. No później też dokupimy sobie trochę więcej pól. Chociaż i tak na razie na obecną chwilę taka ilość jest wystarczająca, ale w przyszłości fajnie byłoby trochę więcej pól sobie dokupić, żeby też potestować te inne uprawy. A w sumie nawet część tych nowych upraw mogę sobie po prostu zasiać, żeby je sprzedać, niekoniecznie muszę to przetwarzać. Tu na przykład naprzeciwko mamy pole maku. Mamy też na przykład fasolkę taką, którą zbieramy kombajnem zbożowym, jak już jest taka sucha, dojrzała. Chyba też soczewica jest. Chociaż nie wiem, czy tej fasolki nie można przetworzyć w młynie, albo tej soczewicy chyba. Zaraz zobaczymy ten mój młyn. No, możemy robić kaszę jaglaną, to jest tutaj z proso, to przetwarzamy. No jest też kasza gryczana, tutaj mąkę z gryki, na przykład o, z fasoli możemy robić mąkę. A i z soczewicy też można robić. No i tą fasolę zbieramy zwykłym kombajnem. Tak samo soczewicę, tylko musimy chyba mieć siewnik punktowy. A to w przyszłości będzie można kupić sobie taki siewnik punktowy i też można byłoby tą soczewicę zasiać na przykład. No albo tą fasolę, zobaczymy jeszcze. No ale fajnie, że twórcy dodali tego Zetora, no bo idealnie będzie pasował na to nasze gospodarstwo. No a raczej dokupimy go jako czwarty ciągnik. Zobaczymy w przyszłości, może na przykład któryś z tych moich ciągników wymienię na jakiś inny. No to zobaczymy, może w modach też pojawi się coś ciekawego. Jeszcze tutaj z takich starszych ciągników, no to mamy ciągnik Fiat, który też myślę, że mógłby pasować na to gospodarstwo. Ale zobaczymy, może w modach pojawi się coś ciekawego, może ewentualnie jakiegoś starszego Fendta byśmy sobie wzięli w tej serii. To w przyszłości będzie można pomyśleć nad wymianą tych ciągników. Albo ewentualnie można kupić sobie jakiegoś większego case'a, na przykład tego, co był w 19 na początku rozgrywki na mapce amerykańskiej.
No albo można na przykład jakiegoś większego John Deere'a sobie kupić. Też widziałem, że w modach jest jakiś taki John Deere z kategorii dużych ciągników, ale taki starszy. Bo ja używam tego John Deere'a od Giant Software, który jest oficjalną modyfikacją, no bo oczywiście ten John Deere był dostępny w poprzednim farmingu. No a tutaj on pojawił się jako oficjalna modyfikacja. A też jest to bardzo ładny ciągnik, fajnie pasuje na takie małe polskie gospodarstwo. A może zróbmy sobie jakieś ujęcie do miniaturki za chwilę. Tak ja tu w tej bruździe jeżdżę, więc widzę i tak jak ustawić GPS, to możemy sobie wyłączyć tę linię. Jak będziemy jechać w drugą stronę, to zrobimy sobie jakieś fajne ujęcie do miniaturki. No widzę, że na spokojnie zaorzemy całe pole, może nawet zaczniemy jakieś kolejne, na przykład tam gdzie był orkisz, tam za wiatami na maszyny. Chociaż w sumie tu jeszcze kilka przejazdów jest, ale zobaczymy, może sobie pojedziemy na kolejne pole. Okej, zrobimy sobie jeszcze jakieś ujęcie do miniaturki, tylko troszkę tu jeszcze podjedziemy dalej. Oj, może coś takiego zrobimy. Okej, myślę, że fajne ujęcie wyszło. Ogólnie powiem wam, że fajnie ten ciągnik pasuje do tego pługu. Fajnie mamy też te zielone elementy. No a ten kultywator Rolmako on ma 3 metry i z tego co patrzyłem, to on ma taką wymaganą moc, że nawet ten case da sobie radę, więc popracujemy sobie tym case'em podczas kultywatorowania tego pola obok. No i później będzie ten siew, to sobie nie wiem, może tym John Deere'em zasiejemy coś. Albo ewentualnie te jesienne siewy zrobię poza nagrywaniem, a na odcinku zbierzemy sobie jeszcze marchew. A siew zrobimy na wiosnę, jak kupię tego Zetora, to moglibyśmy go przetestować podczas siewu i chyba tak zrobię, że tutaj jesienne siewy to zrobię poza nagrywaniem, jeszcze zobaczę, co będę siał. Pewnie jakąś pszenicę, może na przykład żyto, może jęczmień. No oczywiście też to żyto zielone. Ewentualnie jakieś jedno pole zostawię sobie na owies, żeby tutaj owies zasiać gdzieś. No a na tamtym polu, gdzie będzie to zielone żyto, no to po zbiorach zrobimy sobie też może, nie wiem, jakąś poza odcinkiem jakieś kultywatorowanie i tam byśmy zasiali proso.
No bo oczywiście zbiory tego żyta zielonego też zrobimy na odcinku, tylko to pewnie podzielimy na dwie części, czyli na pierwszym skosimy sobie to, no bo z tego co widziałem, to się po prostu działa tak jak trawa, czyli kosimy to, później zrobilibyśmy zgrabianie w pokosy, a na następnym filmie zrobilibyśmy belowanie plus owijanie. Okej, coś tutaj chyba zły przejazd odpaliłem. Zobaczmy, czy teraz nam poprawnie pojedzie, teraz dobrze jedzie. Więc no to praktycznie byłyby takie sianokosy, tylko po prostu inna uprawa byłaby. No ale w kolejnym roku można przetestować to żyto zielone, a później można na przykład przetestować koniczynę albo lucernę. No bo też oczywiście mamy takie uprawy. Może koniczynę byśmy sobie zasiali. To też by można było zrobić jakieś sianokosy. No oczywiście tutaj obok jest ta moja łąka. No ale takie dodatkowe pole by się przydało. Ewentualnie w przyszłości może mogę sobie tę łąkę po lewej stronie zakupić, ona jest trochę większa i tam będzie więcej siana dla moich zwierząt. Albo ewentualnie więcej kiszonki. Ale to też zobaczymy, będziemy w przyszłości rozwijać sobie powoli gospodarstwo. To tak jak mówiłem, tutaj nie będę stawiał na jakiś bardzo szybki i dynamiczny rozwój, tylko po prostu, żeby sobie fajnie pograć na takim małym gospodarstwie ze starszymi maszynami na mniejszych polach. Okej, tu chyba będzie jeszcze jeden przejazd i za chwilę sobie poprzeczniaki zrobimy. No tu mamy ostatni przejazd. To jeszcze sobie tam jeden poprzeczniak zrobimy i tutaj drugi, ale już nie zdążymy zaorać kolejnego pola. No a to poza odcinkiem zobaczę w sumie, czy będę orał, czy może po prostu przejadę kultywatorem po tych pozostałych polach. Może na chwilę sobie jeszcze włączę tę linię, zobaczymy jak ten poprzecznik nam się tutaj zrobił, tylko teraz mi się te linie nie chcą pojawić. O, pojawiła się teraz linia. No, zrobimy to w ten sposób, żeby tutaj bruzda była od zewnętrznej strony. Chociaż to nawet nie jest ona widoczna, bo tutaj częściowo to ten pług w ogóle jedzie po trawie. Tak nam się to wygenerowało, ten przejazd. Tu jeszcze gdzieś chyba drzewo zahaczyłem, ale udało się tutaj doorać do końca. No i jeszcze mamy oczywiście jeden poprzeczniak po drugiej stronie pola. To nie będę tego pługu obracał, no bo w sumie zrobimy to w ten sposób, tak jak tutaj.
Więc okej, odpalamy sobie tutaj tą linię. No i pole w całości będzie zaorane. Bardzo szybko nam to poszło, fajnie udało się zaorać ten kawałek pola. Okej, to nawet może sobie weźmiemy ten pług na gospodarstwo, tylko tutaj go sobie jeszcze obrócimy w ten sposób. Wyłączymy linię, żeby nam się nie pojawiły na kolejnym polu. No i zjedziemy sobie na gospodarstwo, no bo resztę pól, no to tutaj po lewej stronie będę na odcinku jeździł kultywatorem. Tam w sumie też chyba. No i tu po prawej stronie myślę, że też raczej wjadę sobie kultywatorem, albo ewentualnie może tu jeszcze sobie zaorzę, to może jednak nie będę chował tego pługa pod wiatę, tylko sobie tutaj zaparkujemy. Tylko czy ja tu nawoziłem pole? Chyba nawoziłem, tak, jest nawiezione. Ale okej, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.